To ma być najnowsza i najpotężniejsza broń Rosji. Nuklearny okręt podwodny z torpedami, który ma zapewnić Rosji jeszcze większą kontrolę nad światowymi szlakami wodnymi, oferując stałe i ukryte zagrożenie wobec wrogów Władimira Putina. Rosja jest tak pewna swojego nowego okrętu podwodnego, że nazwała broń, którą on przenosi, Posejdonem, od greckiego boga morza. Problem z boską bronią Rosji i okrętem podwodnym, który ją przenosi, polega na tym, że nie ma to żadnego praktycznego sensu. Nowy rosyjski okręt podwodny Dnia Sądu jest bezużyteczny, więc Rosja znów zmarnowała miliardy dolarów. United dwadzieścia cztery Media poinformowało czwartego listopada o oficjalnej prezentacji nowego rosyjskiego okrętu podwodnego o napędzie atomowym Chabarowsk. Według źródła okręt podwodny zaprojektowano do przenoszenia Posejdona. Zwodowano go w stoczni Sewmas w Siewierodwińsku trzy dni przed publikacją raportu przez to źródło. Jednak to nie oznacza, że okręt podwodny wszedł już do służby. Rosja w zasadzie udowadnia sobie i innym, że okręt działa tak, jak powinien, zanim podejmie próbę rozpoczęcia produkcji masowej. Ale w tej ceremonii wodowania było coś dziwnego. Chabarowsk wraz z nową bronią, którą przenosi, ma wzmocnić rosyjską projekcję siły nuklearnej do poziomu, jakiego jeszcze nie widziano. A jednak Rosja ujawniła zaskakująco mało na temat swojej nowej łodzi podwodnej podczas oficjalnej ceremonii wodowania. Wydarzenie pokazało jedynie rufę okrętu. I nawet to wystarczyło, by kilku analityków zaczęło bić na alarm z powodu sprzeczności między tym, co Rosja mówi nam o swojej nowej broni, a rzeczywistością tego, co ona faktycznie oferuje. Jest bardzo prawdopodobne, że nowa łódź podwodna Rosji jest całkowicie bezużyteczna i to na więcej niż jeden sposób. Ale zanim do tego przejdziemy, warto przyjrzeć się temu, w co Rosja chce, żeby świat wierzył na temat Chabarowska i broni Posejdon, którą przenosi. Zaczynając od łodzi podwodnej, Newsweek przedstawił podstawowe szczegóły w artykule z czwartego listopada, opisującym, do czego Rosja twierdzi, że jej nowa łódź podwodna jest zdolna. Rosyjskie Ministerstwo Obrony twierdzi, że nowa łódź podwodna zrealizuje zadania marynarki wojennej z użyciem nowoczesnej broni morskiej, w tym urządzeń robotycznych. Aby to osiągnąć, Rosja podobno oparła Chabarowsk na swoich istniejących okrętach podwodnych klasy Borei, co rzekomo daje nowej łodzi podwodnej możliwość ukrywania się niezauważenie pod oceanem. Fale, gotowe do uderzenia w każdej chwili. Okręt podwodny ma wyporność OK dziesięć tysięcy ton po wynurzeniu i jest napędzany reaktorem jądrowym, zapewniającym nieograniczony zasięg. Podobno jest również wyposażony w kilka rodzajów broni. Oprócz Posejdona, okręt podwodny powinien mieć też przeciwokrętowe pociski manewrujące i torpedy do zwalczania innych jednostek morskich. Poza tym dane są ograniczone. Uważa się, że okręt podwodny jest w stanie osiągnąć prędkość do trzydziestu dwóch węzły i obsługiwany jest przez załogę liczącą sto osób. Misja okrętu podwodnego trwa od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu dni.
Wiadomo również, że okręt podwodny był rozwijany przez co najmniej dekadę, ponieważ jego stępkę położono w lipcu dwa tysiące czternastego roku. Wyposażony będzie w cyfrowy system łączności radiowej, automatyczne sterowanie oraz podnośnik P M U z radarem dozorującym. Wojsko ujawnia Rosja. Jednak te skąpe szczegóły nie wydają się ujawniać okrętu podwodnego, który byłby znacznie lepszy od tych, które Rosja ma już w swoim arsenale. Reszta projektu jest ukryta za zasłoną tajemnicy i wydaje się, że Rosja chce, aby tak pozostało. Tym, czego Rosja naprawdę chce, aby reszta świata się obawiała, nie jest sam okręt podwodny, lecz broń Posejdon, którą ten okręt będzie przenosił. Trzeba przyznać, że Putin naprawdę lubi Posejdona. dwudziestego dziewiątego października Reuters ujawnił, że Putin twierdzi, iż Posejdon był testowany. Często nazywany supertorpedą, ten pocisk to właściwie dron wystrzeliwany z okrętu podwodnego, działający jak torpeda, lecz o większym zasięgu. Reuters podaje, że analitycy podejrzewają, iż Posejdon będzie w stanie pokonać do dziesięciu tysięcy kilometrów, co odpowiada około sześć tysięcy dwieście milom. Będzie to robił z prędkością do sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, sto czternaście mil h. Co zabawne, Władimir Putin rozwodził się nad nową rosyjską bronią, popijając herbatę i jedząc ciastka z kilkoma rosyjskimi weteranami wojny na Ukrainie w Moskwie. Po raz pierwszy udało nam się nie tylko wystrzelić ją za pomocą silnika startowego z okrętu podwodnego nosiciela, ale także uruchomić jednostkę napędu jądrowego, na którym to urządzenie spędziło trochę czasu, powiedział Władimir Putin żołnierzom i dodał: nie ma nic podobnego. Washington Post ujawnił więcej szczegółów o nowej broni, które Rosja chce ujawnić. W artykule z pierwszego listopada dron torpeda zaprojektowano do skrytego podwodnego przemieszczania jak okręt podwodny, z którego będzie wystrzeliwany. I właśnie Chabarowsk jest potrzebny, ponieważ żaden inny rosyjski okręt podwodny nie jest w stanie przenosić dwudziestojednometrowego Posejdona, zasilany reaktorem jądrowym i mogący przenosić głowicę nuklearną. Washington Post twierdzi, że Posejdon ma niemal nieograniczony zasięg, umożliwiający przepłynięcie oceanów przed uderzeniem w cel. Jak zauważa gazeta, wciąż wiele informacji o Posejdonie pozostaje nieznanych. Cytując Michaela B. Petersona, głównego naukowca programu badań wojskowych Rosji w Centrum Analiz Marynarki Wojennej, Washington Post podaje: Peterson powiedział, że nie wiadomo, czy Posejdon ma wcześniej załadowane dane o celach i czy używa komunikacji satelitarnej do naprowadzania. Może również wykorzystywać przewód na powierzchni wody do odbierania takich informacji po wybraniu celu, dodał. Redakcja informuje też o plotkach dotyczących tego, co Posejdon ma oferować jako broń jądrowa. Może nie być zaprojektowany do uderzania w cele na lądzie. Zamiast tego Posejdon może być zdolny do wywoływania tsunami, które zalewają wrogów Rosji. Władimir Putin był tak zadowolony z tej broni, że zorganizował ceremonię wręczenia nagród twórcom Posejdona, poinformowała C N N czwartego listopada. Władimir Putin wychwalał tę broń oraz Burawiesnika, jako przełomowe dla Rosji i dwudziestego pierwszego wieku. I choć ta ceremonia mogła być tylko na pokaz, Putin, powołując się na udane testy Posejdona, próbuje wywołać strach w Stany Zjednoczone Ameryki. Zarówno Posejdon, jak i Burawiesnik mają duży zasięg. Tylko jeden kraj stanowi nuklearne zagrożenie dla Rosji i którego Putin mógłby chcieć zaatakować tymi broniami. Ameryka. To wszystko jest tym, co Putin chce, aby świat wiedział, a właściwie bał się, o nowym rosyjskim okręcie podwodnym i przerażającej broni zdolnej do przenoszenia głowic nuklearnych, którą on przewozi. Problem polega na tym, że Putin nie ma najlepszej reputacji, jeśli chodzi o mówienie prawdy na temat możliwości rosyjskiej armii czy siły rosyjskiej broni. To było wielokrotnie widoczne na Ukrainie, gdzie Rosja nie zdołała pokonać kraju znacznie mniejszego od siebie, używając broni, która, jeśli wierzyć Rosji, powinna była być w stanie zniszczyć Ukrainę. Czy to oznacza, że Rosja nie mówi nam całej prawdy o Chabarowsku i Posejdonie? United dwadzieścia cztery Media tak uważa, powołując się na ukraiński Defense Express, który twierdzi, że zdjęcie rufy Chabarowska sugeruje, iż okręt podwodny jest mniej użyteczny niż mówi Putin. Rosja zastosowała kilka nietypowych rozwiązań konstrukcyjnych w nowym okręcie podwodnym. Jak wspomniano wcześniej, Chabarowsk wydaje się być oparty na okrętach podwodnych z rakietami balistycznymi klasy Boriej, które Rosja już posiada w swojej flocie. Analityk morski H. I Sutton potwierdza to, zauważając, że nowy rosyjski okręt podwodny prawdopodobnie posiada napęd strumieniowy, który naśladuje ten zastosowany w okrętach klasy Boriej. Chabarowsk wydaje się znacznie krótszy od okrętów klasy Boriej, choć zaprojektowano go specjalnie do przenoszenia torped dronów Posejdon. Nowy rosyjski okręt podwodny ma sto trzydzieści pięć metrów długości, czyli jest o trzydzieści pięć metrów krótszy od jednostek klasy Boriej. Niektóre doniesienia mówią, że jest jeszcze mniejszy. I co z tego? Można by pomyśleć, krótszy okręt podwodny może być korzystny dla Rosji, bo Chabarowsk trudniej wykryć pod wodą. Tak może być, ale nie musi. Ten krótszy rozmiar idzie w parze z tym, że nowy rosyjski okręt podwodny siedzi niżej w wodzie niż ten, na którym wydaje się być oparty. To sugeruje, że rezerwa wyporności jest mniejsza, co może być problemem dla Chabarowska Globe. Composite Solutions wyjaśnia dlaczego w artykule, w którym opisuje jedną z ról, jakie odgrywa rezerwuar wyporności, czyli rezerwuar wyporności. Rezerwuar wyporności jest ważny dla bezpieczeństwa, bo umożliwia okrętowi podwodnemu wynurzenie i utrzymanie się na powierzchni. Wyższy rezerwuar wyporności sprawia, że okręt podwodny szybciej wynurza się i dłużej pozostaje na powierzchni. Umiejętność szybkiego wynurzenia jest potrzebna, gdy okręt podwodny zostaje uszkodzony. Przebicie kadłuba może wywołać zalanie, zmuszając załogę do wynurzenia, kolizji i eksplozji. Zrób to samo. Dodatkowo, jeśli okręt podwodny musi wynurzyć się na dłuższy czas, na przykład przebijając się przez grubą warstwę lodu, wskaźnik rezerwuar wyporności musi być wysoki, aby zapewnić, że okręt pozostanie przynajmniej częściowo ponad linią wodną.
Chabaris mają niższy wskaźnik rezerwuar wyporności niż okręty podwodne klasy Bore, co sugeruje, że Rosja może poświęcać bezpieczeństwo. Jeśli załoga Chabarisów zostanie uwikłana w katastrofę podobną do tej, która dotknęła załogę przeklętego okrętu podwodnego w dwa tysiące roku, niższy wskaźnik rezerwuar wyporności może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią dla jej załogi. Odkładając na bok potencjalne problemy z wypornością, istnieje również pogłoska dotycząca Chabarisów, która może nie mieć odzwierciedlenia w rzeczywistości. Defense Express informuje, że Chabaris może nie mieć wyrzutni rakiet potrzebnych do wystrzeliwania przeciwokrętowych pocisków manewrujących. Znów chodzi tu o rozmiar okrętu podwodnego. Już wspomniano, że Posejdon jest za duży dla innych rosyjskich okrętów podwodnych, ale mieści się w Chabarisie. Możliwe, że tak jest, bo okręt podwodny poświęca miejsce na inne lub tradycyjne systemy uzbrojenia. W najgorszym wypadku mogłoby to oznaczać, że Chabaris jest wyposażony wyłącznie w broń zdolną do przenoszenia głowic jądrowych Posejdon i nic więcej. To dobrze, jeśli okręt podwodny jest niewykryty, ale co załoga zrobiłaby, gdyby napotkała inną jednostkę? Wystrzelenie głowicy jądrowej w inną jednostkę to szaleństwo, zwłaszcza przy domniemanej zdolności Posejdona do wywoływania tsunami. Jeśli Chabaris będzie musiał walczyć z wrogiem blisko rosyjskiego wybrzeża, na przykład Posejdon zaszkodziłby Rosji bardziej niż wrogowi. Pojawiają się też wątpliwości, czy Posejdon byłby dość precyzyjny, by trafić w mały cel pod wodą. Jeśli chodzi o jednostki znajdujące się nad powierzchnią wody, Posejdon jest podwodnym dronem. Wygląda na to, że nie może nic zrobić przeciwko okrętowi, ani zrzucać bomb głębinowych, czy wystrzeliwać pocisków przeciwko okrętom podwodnym. Chabaris musi być wyposażony w pociski przeciwokrętowe. Istnieje możliwość, że nie opiera się to na raporcie Defense Express, co mogłoby poważnie ograniczyć jego użyteczność dla Rosji. Jednak ta para wad, choć dziwna, nie czyni Chabaris całkowicie bezużytecznym. Możliwe, że Rosja nie miała powodu, by budować tę łódź podwodną. Jeśli to, co Rosja mówi o Posejdonie, jest prawdą, nie trzeba budować okrętu podwodnego do wystrzeliwania tej broni. United dwadzieścia cztery Media podkreśla, że zasięg tej broni to od sześciu tysięcy mil do praktycznie nieograniczonego. Zasięg ten zapewnią miniaturowe reaktory jądrowe w dronach-torpedach, eliminując potrzebę użycia okrętu podwodnego do ich wystrzelenia. Gdyby to była prawda, jak twierdzi United dwadzieścia cztery Media o zasięgu Posejdona, broń ta mogłaby być odpalana z lądu, bez kosztownych okrętów podwodnych. Rosja nadal może zaatakować wybrzeża Stany Zjednoczone Ameryki Posejdonem, a jego nieograniczony zasięg zmusiłby świat do gotowości. Więc dlaczego w ogóle musi istnieć Chabarowsk? Cóż, są dwie możliwe odpowiedzi na to pytanie. Pierwsza odpowiedź brzmi: nie musi. Wspomniano już, że Chabarowsk rozwijany jest od dwa tysiące czternastego roku. To wskazuje, że Rosja rozpoczęła budowę okrętu podwodnego, zanim broń taka jak Posejdon była w ogóle uznawana za możliwą, nie mówiąc już o szybkim rozwoju Posejdona. To sugeruje, że Chabarowsk mógł mieć inny pierwotny cel.
Został stworzony do innego celu i niedawno dostosowany do nowej rosyjskiej broni. To prawie tak, jakby Rosja wydała miliony dolarów na projekt, który nie wydaje się mieć żadnych przewag nad okrętami podwodnymi klasy Borei, które już posiada. Teraz próbuję uzasadnić te wydatki. Jeśli chodzi o drugą odpowiedź na to pytanie, może się okazać, że Posejdon jest znacznie mniej użyteczny niż twierdzi Rosja. Defense Express sugeruje, że Rosja może potrzebować Chabarisa mimo ograniczeń, ponieważ system nawigacyjny Posejdona i jego zasięg są słabsze niż deklarowano. Jeśli te problemy są poważniejsze niż twierdzi Rosja, tylko okręt podwodny może je rozwiązać. Krótszy zasięg wymagałby rosyjskiego okrętu podwodnego zdolnego zbliżyć się do celu, a większość innych okrętów się do tego nie nadaje. Jeśli Posejdon nie jest precyzyjny, Rosja ryzykuje wystrzelenie broni, która może chybić cel i wywołać globalny kryzys, ponieważ uderza w kraj, którego Rosja nie chciała atakować. Tak czy inaczej Rosja może znaleźć się w sytuacji bez wyjścia. Ale Posejdon może mieć jeszcze inny problem, a mianowicie potencjalnie nie spełniać oczekiwań, jakie nadał mu Putin. I ten problem można wyrazić w formie pytania. Kiedy Rosja mogłaby użyć tej broni? Nuklearny dron torpeda, mający dostarczyć apokalipsę na wybrane przez Rosję wybrzeże, wydaje się ogromnym zagrożeniem. Rosja teoretycznie używa tej broni, by zasygnalizować Stany Zjednoczone Ameryki, że amerykańska obrona nie jest w stanie jej przechwycić ani wykryć. Jak napisał Instytut Lansing pod koniec października, Rosja próbuje napisać na nowo zasady dotyczące natury i przewidywalności odstraszania nuklearnego. To już jest osobny problem. Jeśli to, co Rosja mówi o Posejdonie, jest prawdą, to jest to technicznie złożona broń, która, jak twierdzi Putin, nie ma sobie równych na świecie. Więc jak Rosja ją buduje? Ile komponentów używanych w Posejdonie jest produkowanych w krajach zachodnich, które obecnie nakładają sankcje na Rosję i zapewne je zaostrzą, jeśli Posejdon będzie realnym zagrożeniem? Jeśli Rosja próbuje naruszać zasady doktryny nuklearnej, zwłaszcza przewidywalność, może sama sobie zaszkodzić. Stany Zjednoczone mogą uznać ataki prewencyjne za opcję, gdy Posejdon jest w wodzie. A jeśli Posejdon zostanie wystrzelony, co dalej? Dron torpeda z bronią jądrową może zniszczyć amerykańskie wybrzeża, lecz Stany Zjednoczone Ameryki i tak odpowiedziałyby własną bronią nuklearną. Jaki jest dokładny sens Posejdona? Poza tym, że istnieje jako sposób dla Putina na kolejną rywalizację na wolę i ego ze Stanami Zjednoczonymi. Szanse są takie, że Putin nigdy nie odważyłby się użyć Posejdona, nawet jeśli jest dokładnie tym, czym rosyjski przywódca twierdzi, że jest. A jeśli tak jest, to tylko potwierdza bezużyteczność Chabarisa. Okręt podwodny uzbrojony tylko w pociski Posejdon stanie się celem do zniszczenia zaraz po wykryciu przez dowolny kraj. I nawet okręt podwodny o napędzie jądrowym i z bronią jądrową na pokładzie nie jest zbyt użyteczny, jeśli wydaje się, że nie ma żadnych środków zaradczych chroniących go przed bardziej tradycyjną bronią. Jest tu jeszcze jedna możliwość.
Sam Posejdon może być kłamstwem. Nie wiadomo, jak Rosja mogłaby testować broń wywołującą tsunami przez bombę jądrową, nie ujawniając tego światu. Jak donosił Dagens trzeciego listopada, projekt Posejdon już został naznaczony tragedią. Według przecieków broń ta jest rozwijana od dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Posejdon brał udział w eksplozji na batyskafie Łoszarik, w której zginęło czternastu rosyjskich marynarzy. Przypuszczalnie była to eksplozja związana z systemem napędowym tej broni. Ale to wciąż sugeruje, że Posejdon może być daleki od gotowości, w przeciwieństwie do tego, co twierdzi Putin. Posejdon może być jedynie kolejną propagandową zagrywką Rosji, a nie realnym zagrożeniem. Szef Nadziei dla Ukrainy Jurij Bojeczko powiedział to pierwszego listopada w rozmowie z Daily Express. Ogłoszenie o Posejdonie jest odbierane jako propagandowy pokaz, mający odstraszyć świat i uspokoić społeczeństwo po nowych sankcjach Zachodu. Analizy wojskowe wskazują, że mimo ciężkich walk i infiltracji, kluczowe ukraińskie linie zaopatrzenia w Pokrowsk pozostają nienaruszone, co zaprzecza twierdzeniom Moskwy o udanym okrążeniu. Jedyną bronią Szabarisa pozostaje zasłona dymna, czyli próba odwrócenia uwagi Zachodu od tego, że siły Putina na Ukrainie nie osiągają deklarowanych celów. Bojeczko kontynuuje, dodając: moment tych dużych, ale niepotwierdzonych oświadczeń sugeruje, że Kreml nasila działania wojny psychologicznej i informacyjnej, by ukryć kosztowną rzeczywistość wojny i uprzedzić międzynarodową presję polityczną. Czy to naprawdę może być prawda? Jeśli tak, Posejdon w rzeczywistości nie istnieje, przynajmniej nie w formie podawanej przez Putina. Przywódca Rosji może rzucać puste groźby, by odwrócić uwagę od wojny na Ukrainie. Skoro Posejdon nie istnieje, to po co Chabarowsk? To byłby po prostu okręt podwodny, gorszy od tego, co Rosja już posiada, i nawet nie miałby tej jednej broni, która mogłaby uczynić go zagrożeniem. Połączenie Chabarowska i Posejdona wydaje się być kolejną próbą Putina, by pokazać poziom siły, którego po prostu nie posiada. To samo można powiedzieć o niedawnej dostawie broni przez Rosję do Wenezueli. Zamiast być pokazem siły, te dostawy ujawniają, że imperium, które Putin próbuje zbudować, rozpadło się wokół niego, ponieważ jego marionetkowe reżimy są w rozsypce. Obejrzyj nasz film i zasubskrybuj kanał, aby śledzić kolejne materiały o najnowszej broni Rosji i istotnych konfliktach na świecie.